Witam. Jeśli chcecie dowiedzieć się, czy Alicja znowu zmalała, czy powiększyła się, albo jakie dziwne stworzenia i istoty spotkała na swojej drodze, posłuchajcie dzisiejszego odcinka. Kiedy zmalała na tyle, że mogła swobodnie zmieścić się w drzwiach, wybiegła z pokoju do ogrodu. Na zewnątrz zobaczyła tłumek ptaków zgromadzony wokół dwóch świnek morskich podpierających bisia. Nieszczęsną jaszczurkę, która przeleciała nad żywopłotem. Spostrzegłszy dziewczynkę, rozwścieczone ptaki rzuciły się w jej kierunku. Alicja wzięła nogi za pas i za chwilę znalazła się cała i zdrowa głęboko w lesie. Pierwsze, co muszę teraz zrobić, to odzyskać mój normalny wzrost, pomyślała. Potem znajdę sposób, jak dostać się do tego pięknego ogrodu. Plan wydawał się doskonały, jednak był jeden kłopot. Alicja nie miała pojęcia, jak go zrealizować. Pomyślmy, może urosnę, jeżeli coś zjem albo wypiję? Ale co? To był rzeczywiście problem. Co wybrać? Dookoła rosły wprawdzie kwiaty i źdźbła trawy, ale niespecjalnie nadawały się do jedzenia. W ponurym nastroju oparła się o dziwnie wyglądający i dorównujący jej wysokością grzyb. Pierwszy raz widziała grzyb tak imponującej wielkości, więc przyjrzała mu się uważnie. Zajrzała pod spód, obeszła go dookoła i wreszcie postanowiła sprawdzić, co kryje się na wierzchu. Domyślacie się, co znalazła? Jej wzrok napotkał spojrzenie dużej, niebieskiej gąsienicy, która wylegiwała się na kapeluszu grzyba i paliła długą fajkę wodną, nie okazując zainteresowania ani Alicją, ani niczym innym. Przez jakiś czas patrzyły na siebie w milczeniu. W końcu gąsienica wyjęła cybuch z ust. Kim jesteś? Zapytała sennym, monotonnym głosem. Alicja uznała początek tej rozmowy za niezbyt obiecujący. Już sama nie wiem, kim jestem, odpowiedziała nieco onieśmielona. Wiem, kim byłam dziś rano, ale od tego czasu zmieniłam się tyle razy, że straciłam pewność. Rozumiesz, co mam na myśli? Gąsienica patrzyła na nią przeciągle przez kilka minut, aż wreszcie ospale odpowiedziała. Nie, nie rozumiem. Wytłumacz mi to. Rosłam i malałam już tyle razy, że trochę mi się to wszystko miesza. Jeszcze tego nie wiesz, ale kiedy z gąsienicy przeobrazisz się w motyla, będziesz tak samo zagubiona jak ja teraz. Chodzi mi o to, że to trochę dziwne uczucie, nie sądzisz? Spytała dziewczynka. Nie sądzę, odparła gąsienica. W takim razie bardzo się od siebie różnimy, stwierdziła Alicja ze złością. Ja, ty, kim jesteś? Przerwała jej gąsienica, rozpoczynając całą rozmowę od początku.
Złe maniery gąsienicy zaczęły męczyć Alicję, więc postanowiła odejść. Wracaj tutaj, zawołała gąsienica. Mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Zaintrygowana dziewczynka zawróciła. Pamiętaj, żeby nigdy nie tracić panowania nad sobą, powiedziała gąsienica gromowym głosem. To wszystko? Zapytała Alicja, jeszcze bardziej rozdrażniona. Nie, odpowiedziała gąsienica i ponownie pyknęła z fajki wodnej. Alicja westchnęła i pomyślała, że równie dobrze może poczekać, aż gąsienica znowu zacznie mówić. W sumie nie miała nic ważnego do zrobienia, a być może dowie się czegoś interesującego. Po kilku minutach gąsienica wyjęła fajkę z ust i powiedziała: A więc myślisz, że się zmieniłaś? Obawiam się, że tak, odparła Alicja. Nie zachowuję tego samego wzrostu dłużej niż dziesięć minut. Po tych słowach gąsienica długo milczała. Jaka wysokość najbardziej by ci odpowiadała? Zapytała w końcu. Sama nie wiem, odparła Alicja po chwili zastanowienia. Nie jestem zbyt wybredna, ale te ciągłe zmiany szarpią mi nerwy. Wiesz, jak to jest. Nie wiem, powiedziała gąsienica. Czy teraz jest ci dobrze? Spytała po kilku minutach. Prawdę mówiąc, chciałabym być troszeczkę wyższa. Trzy cale to niezbyt dużo. Trzy cale to znaczna wysokość, rzuciła rozłoszczona gąsienica i podniosła się, by pokazać, że mierzy akurat trzy cale. Ależ oczywiście, masz rację, tylko że nie przywykłam do takiego wzrostu, tłumaczyła się Alicja. Z czasem przywykniesz, stwierdziła gąsienica, po czym opadła na kapelusz grzyba i w milczeniu delektowała się fajką. Tym razem Alicja cierpliwie czekała, aż jej rozmówczyni odezwie się ponownie. Po dwóch lub trzech minutach gąsienica odłożyła fajkę, ziewnęła i powoli zsunęła się na ziemię. Jedna strona spowoduje, że urośniesz, a druga spowoduje, że zmalejesz, powiedziała, odwróciwszy się, zanim zniknęła w trawie. Strona czego? O jakie strony jej chodzi? Zastanawiała się zupełnie zagubiona Alicja. Grzyba. Gąsienica jakby słyszała jej myśli. A potem zniknęła w wysokiej trawie. Rozważając słowa gąsienicy, Alicja wbiła wzrok w grzyb. Po kilku minutach zdecydowanym ruchem odłamała dwa kawałki. Jeden z prawej, jeden z lewej strony. Ugryzła pierwszy, żeby sprawdzić efekt. Zmniejszała się w tak zawrotnym tempie, że poczuła, jak uderza podbródkiem o stopę. Nie było czasu do stracenia. Szybko ugryzła drugi kawałek i wtedy jej głowa wystrzeliła w górę. Niestety, szyja nie nadążała za głową i wydłużyła się jak u żyrafy. Gdzie są moje ramiona? Zawołała przerażona Alicja. Spróbowała dosięgnąć głowy rękoma, ale bez powodzenia.
Niezrażona starała się zgiąć szyję i odkryła, że ta skręca się i wije jak wąż. Po chwili usłyszała głośny świst. W ostatnim momencie odciągnęła szyję, by uniknąć zderzenia z ogromną gołębicą. Ptak machał skrzydłami i wydawał ostrzegawcze okrzyki: wąż! Wąż! Nie jestem wężem, zawołała rozgniewana dziewczynka. Odczep się. Powiedziałam wąż i wiem, co mówię, odrzekła gołębica, ale już bez złości, po czym zaszlochała żałośnie. Próbowałam wszystkiego i na próżno. Nic się nie ukryje. Nie dość, że wysiaduję jajka, to jeszcze muszę je chronić przed wężami. Wszędzie je chowałam, pomiędzy korzeniami drzew, nad brzegiem rzeki, pod żywopłotem. W końcu znalazłam najwyższe drzewo w lesie i znowu nieszczęście. Węże nawet tam mnie wytropią. Alicja, której zrobiło się przykro z powodu zamieszania, jakie wywołała jej długachna szyja, postanowiła szybko wyjaśnić nieporozumienie. Proszę mnie posłuchać, ja naprawdę nie jestem wężem. Jestem, jestem dzieckiem, dokończyła z lekkim wahaniem, mając w pamięci swoje liczne przemiany. Więc może powiesz, że nigdy nie jadłaś jajek? Zapytała gołębica podejrzliwie. Ale rzeczywiście, że jadłam jajka, co to ma do rzeczy? W każdym razie nigdy żadnego nie ukradłam. Bzdura. Widziałam w swoim życiu niejedną dziewczynkę i żadna nie miała takiej szyi jak ta, zaskrzeczała gołębica. Udowodnij, że mówisz prawdę. Idź sobie i zostaw mnie w spokoju. Mam teraz jajka do wysiadywania, dodała i odleciała z powrotem do gniazda. Alicja w pośpiechu, pośpiechu zwinęła szyję, uważając, by nie zaplątać jej w gałęzie drzewa. Po chwili przypomniała sobie o kawałkach grzyba trzymanych w zaciśniętych mocno dłoniach. Ostrożnie zaczęła podgryzać to jeden, to drugi kawałek i raz rosnąc, raz malejąc, zdołała odzyskać swój normalny wzrost. W końcu, zawołała rozradowana, teraz wystarczy znaleźć ten piękny ogród. Zapraszam Was na nasze kolejne spotkanie z Alicją.